Witam Was, kochani, serdecznie. Jest to bodajże już ósmy odcinek z serii Fit Forma. Postanowiłem troszeczkę wyjść, że tak powiem, z domku na krótki spacerek, żeby dobijać, że tak powiem, bilans kaloryczny. Możecie słyszeć tutaj mojego pieska, możecie też go czasami gdzieś tutaj w kadrze zobaczyć, jak sobie mój mały piesio biega, także wszyscy na tym tylko korzystamy. Dobra, kochani, w dzisiejszym odcinku e, chciałbym poruszyć kilka tematów, jak zawsze, jako że jest to mój prywatny blog, vlog, także e, będę mówił o tym, o czym mi się żywnie podoba, taki przywilej twórcy. Ale nie o to chodzi, kochani. Do moich wakacji pozostało praktycznie równych dziesięć tygodni. Dlatego w tym odcinku chciałbym powiedzieć Wam, jaki jest mój plan na najbliższe dziesięć tygodni i dlaczego tak, a nie inaczej. Przede wszystkim zdecydowałem się wziąć catering i to na, jak dobrze pójdzie, jak się wszystko uda, na właśnie te pełne dziesięć tygodni, żeby do wakacji właśnie tą wagę troszeczkę jeszcze zredukować. Wiem, że ostatnio mówiłem, że raczej się nie zdecyduję na ten catering, ale no powiem Wam szczerze, że czas, ostatnio troszeczkę się pochorowałem jeszcze, ale na szczęście nic poważnego i po prostu zdecydowałem, że ten czas, który poświęciłbym na gotowanie, lepiej będzie, jak poświęcę właśnie chociażby na takie spacerki z pieskiem, czy po prostu na jakieś inne przydatne rzeczy typu może trening, może jakieś tam jeszcze inne aktywności, czy chociażby właśnie takie nagrywanie dla Was kolejnych materiałów. Także, tak jak już mówiłem, plan jest taki, żeby do urlopu, czyli przez te mniej więcej dziesięć, no właśnie równe, równe dziesięć tygodni, bo dwudziestego szóstego sierpnia wyjeżdżam, a jak to nagrywam, mamy teraz sobotę, więc zostało równe dziesięć tygodni plus tamte jeden dzień, jeszcze niedziela. Plan jest taki, żeby mniej więcej tygodniowo zrzucać około półtora kilograma. Jak mi się uda wkleić, to wrzucę Wam tutaj taką tabelkę, którą sobie przygotowałem, w której mam rozpisane właśnie te wszystkie dziesięć tygodni i jak ja to widzę i jak ja bym chciał, żeby ta redukcja przebiegała. Plan jest taki, żeby skończyć mniej więcej na dziewięćdziesięciu pięciu kilogramach, co w moim przypadku to już będzie całkiem fajnie, bo, e, bo wiem, <laughs> już tyle ważyłem i no oczywiście wiem, jak wtedy wyglądam, wiem, że jest dużo, dużo, dużo lepiej, no i wtedy e, też lepiej się czuję z taką właśnie wagą, a nie tak jak jest teraz, niestety nie jest za dobrze. E, co więcej, e, no tak jak już mówiłem, jest plan na dziesięć tygodni, e, wyjeżdżam mniej więcej na jedenaście dni bodajże, czyli wyjeżdżam w poniedziałek, wracam w następny czwartek, że tak powiem, więc y, będzie to jakoś tam mm, pierwszy tydzień września i planuję catering przedłużyć sobie do końca miesiąca, e, przepraszam bardzo, do końca roku, e, żeby właśnie e, tą moją e, wagę docelową, którą chciałbym uzyskać, czyli jakieś osiemdziesiąt kilogramów, właśnie na koniec roku uzyskać i od pierwszego stycznia, że tak powiem, już tutaj sobie e, normalnie zacząć gotować, bo e, no, też wiadomo, że całe życie człowiek na cateringu być nie może, choć czasami by się chciało, bo jest to na pewno łatwe, fajne, lekkie i przyjemne. I wtedy, tak jak widzicie tutaj mój piesek, tak samo chciałbym wrócić do biegania, wrócić do triatlonu, ale z obecną wagą wiem, że jest to niemożliwe. Dlatego może teraz właśnie troszeczkę o tych planach na najbliższe dziesięć tygodni i kolejne dziesięć tygodni do następnego roku. Tak jak już wspomniałem, planuję zrobić około półtora kilograma redukcji tygodniowo. Pierwszy, że tak powiem, pierwszy catering miałem już od czwartku, czyli powiedzmy dwa dni już jestem na cateringu, także jestem już fit Bartasek. I no, na razie jest dobrze, na razie fajnie udaje mi się to trzymać. Oczywiście nie mam tutaj żadnej umowy sponsorskiej, ale powiem Wam, że skorzystałem z diety od Brokuła. Dlaczego? Ponieważ miałem różne diety, różne testowałem i akurat ta od Brokuła mi raz, że pasuje. Mają dobre dosyć te dania, naprawdę są fajne i objętościowo również jest ok. Także nie chodzę głodny, nie chodziłem nigdy głodny na, że tak powiem, na brokule, więc taka decyzja i w ogóle w bardzo fajnych porach przywożą, bo obecnie mam już posiłek pod drzwiami około godziny dwudziestej pierwszej, no i wiadomo, że mogę go od razu do lodóweczki wrzucić i cieszyć się, że tak powiem, świeżym posiłkiem dnia następnego. Niestety musiałem zainwestować również w mikrofalówkę, bo oczywiście te posiłki są dużo lepsze na ciepło, a ciężko je, że tak powiem, podgrzewać gdzieś w jakichś tam kuchenkach, patelniach, bo nie o to chodzi, żeby znowu kolejny czas tracić, także E, także zainwestowałem w mikrofalóweczkę i też będę sobie tutaj te dania podgrzewał. Zaraz zobaczycie tutaj, co mój piesek wyczynia. O właśnie. A propos biegania właśnie, hmm, kolejny, kolejny mój cel. No wiadomo, że z taką wagą, jaką mam obecnie, nie za bardzo mogę biegać. Może inaczej, mogę biegać, ale w tej chwili to nie ma sensu, ponieważ mm, ja wiem, że nie byłbym w stanie w tej chwili pobiec pięciu kilometrów poniżej trzydziestu minut, e, co jest dla mnie masakryczne, że tak powiem. No ja wiem, wiem, ktoś może powiedzieć, ej, no ale lepsze to niż w ogóle nic nie robić, ale też szanuję swoje stawy, swoje kolana i wiem, że w tej chwili no przy takiej masie dłuższe wybiegania typu dziesięć kilometrów, no niekoniecznie byłyby dla, dla mnie zupełnie dobre i zdrowe, więc wolę ten czas poświęcić na treningi, na właśnie jakieś inne rzeczy, a i tak e, dzięki temu, że mam w tej chwili około piętnastu godzin w tygodniu zajęć, jestem w stanie, że tak powiem, tą redukcję przeprowadzać sobie dobrze i bezpiecznie. E, wracając jeszcze na chwilkę do cateringu, mm, e, jeżeli chodzi o kalorie, e, moim takim zerem kalorycznym jest między trzy i pół a cztery tysiące kalorii. E, wynika to z tego, że no, dużo ważę, jestem dosyć wysoki, więc, znaczy dosyć wysoki, no tam sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, to szału nie ma, ale no nie, nie jest to jakaś tam wartość typu sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, więc e, trochę tych mięśni też mam i e, z racji tego, że zajęcia prowadzę, to też <clears throat> trochę tych kalorii spalam, więc moje zero kaloryczne to jest takie trzy i pół, cztery tysiące kalorii. E, zdecydowałem się na wariant dwa i pół tysiąca kalorii, jeżeli chodzi o catering, żeby właśnie te półtora tysiąca, między tysiąc a półtora tysiąca kilokalorii dziennie być na minusie, co w tygodniu właśnie powinno się przełożyć mniej więcej na te mm, półtora kilograma. No wiadomo, weekendy, mm, jedzonko gotuję sobie teraz sam, ale dzisiaj już jest właściwie koniec soboty i mogę Wam powiedzieć, że udało się super fajnie to wszystko utrzymać, wytrzymać, więc jest dobrze, jestem z siebie dumny i zadowolony, bo wszystko poszło tak jak trzeba. Wracając znowu do biegania, będziemy tak trochę skakać po tych tematach, bo jak zawsze nagrywam na spontanie i co mi do growy, do głowy przyjdzie. Jeżeli chodzi o bieganie, no mam plan gdzieś tam właśnie już po, po tym moim urlopie wrócić do biegania. Może nawet jakieś pierwsze zawody zaliczyć, bo trochę w tym roku pobiegałem, ale tak jak mówiłem, Startowałem w tam jakimś biegu na pięć kilometrów, ten czas tam, nie wiem, miałem trzydzieści dwie czy trzydzieści trzy minuty, dlatego mówię, dla mnie to jest masakra, bo może nie w najlepszych czasach, ale w takich średnich czasach dla mnie, no trening, gdzie ja sobie piątkę pobiegłem na dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć minut, to była norma. Ja dyszki biegałem po pięćdziesiąt dwie minuty, e, i to był dla mnie fajny, lekki, przyjemny trening. E, poza tym, jak zobaczycie, mój piesek jest już, e, całkiem sporych rozmiarów i on też chciałby sobie troszeczkę więcej pobiegać i, e, no, z racji tego, że ta rasa, mm, e, że tak powiem, Rottweiler, e, może biegać, oczywiście, e, też trzeba tam ostrożnie, ale chciałbym go na te wybiegania za, e, zabierać, bo to dla niego też ten ruch jest ważny, dla niego takie dwie godziny, e, spaceru, gdzie sobie sam chodzi, biega, to nie jest nic, że tak powiem, co go jakoś nadzwyczajnie wymęczy po prostu. Moim celem jest, e, przede wszystkim wrócić do tych czasów, e, na razie poniżej sześciu minut na kilometr, czyli poniżej trzydziestu minut na pięć kilometrów i poniżej godziny na dyszkę i to będzie, e, że tak powiem, dobry prognostyk do szybszego biegania. Ja wiem, że mm, z każdym kilogramem, e, ten czas na kilometr będzie mi mocno spadał, e, bo, e, jestem już gdzieś tam, em, wytrenowany i wiem, że po prostu każde dziesięć kilogramów w moim przypadku to jest około minuta, e, szybciej, e, jeżeli chodzi o, e, że tak powiem, bieganie na kilometr. Także jeżeli schudnę dziesięć kilo, myślę, że spokojnie te pięć trzydzieści będę w stanie biegać. Jeżeli schudnę dwadzieścia kilo, to spokojnie te cztery trzydzieści na kilometr będę w stanie na dyszkę sobie utrzymać, zważywszy na to, że mój rekord w półmaratonie to jest tam jakoś godzina czterdzieści pięć, e, więc spokojnie myślę, że, e, jestem w stanie jeszcze do tych czasów wrócić, a nawet je znacznie sobie, e, poprawić. Jeżeli chodzi właśnie o wakacje i o treningi, no to kochani, muszę Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że mimo wszystko, że gdzieś ta moja waga może, e, że tak powiem, nie przystoi dla instruktora fitness, e, no to dziś zaufaliście mi i, i podobają Wam się moje zajęcia, e, ponieważ na wakacje, z tego co wiem, bardzo mało godzin mi spada. E, jedyne co, e, prawdopodobnie utną się jedne bądź dwie godzinki rowerów i to jest wszystko, także nadal będę miał ponad dziesięć godzin w tygodniu zajęć, co jest bardzo dobre, bo nadal będę miał ten ruch wymuszony, że tak powiem, czy chcę, czy nie chcę. Oczywiście chcę, bo, bo ja bardzo lubię prowadzić zajęcia, więc, e, i tak, e, fajnie. Więc o tyle się cieszę, że, e, do mojego wyjazdu, e, no, wszystko wskazuje na to, że ten plan się uda i tutaj tym filmem mogę Wam obiecać, że raz w tygodniu na pewno będę Wam nagrywał kolejny odcinek Fit Formy, podsumowujący tydzień i oczywiście postępy, jakie udało się uzyskać. Prawdopodobnie będzie to w czwartki, ponieważ zacząłem dietkę od czwartku i myślę tak właśnie, żeby ten czwartek to był taki właśnie na podsumowanie tygodnia. Nawet jeżeli film pojawi się w piątek bądź w sobotę, to i tak będzie dotyczył okresu od czwartku do czwartku, że tak powiem, więc takie są plany, że tak powiem, na dalsze nagrywanie. No dobrze, kochani, czy coś jeszcze więcej chciałbym Wam powiedzieć? No, najważniejsze jest to, że mam nadzieję, że się nie złamię żadnym, że tak powiem, niedobrym jedzonkiem, że będzie mnie nadal stać na catering, bo jak wiadomo, to wszystko kosztuje, ale przez to, że właśnie te zajęcia mi się nie ścinają, więc jest duża szansa, duża opcja na to, że, że będzie dobrze, że będę mógł sobie pozwolić na ten catering, także no fajnie by było. No jeżeli nie, no to będę musiał, że tak powiem, zacisnąć pasa i sam sobie pudełeczka przygotowywać, co nie jest tam jakimś wielkim problemem, ale tak jak już mówiłem, no ten czas i zaangażowanie, które, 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 że tak powiem, wymagałoby, nie chcę mówić, że to mnie przerasta, ale po prostu wiecie, wiecie jak to jest, jak trzeba osiem godzin pracować, e, trzeba później e, codziennie te dwie trzy godziny zajęć e, przeprowadzić, trzeba ogarnąć psa, mieszkanie i, i, i jeszcze właśnie to jedzenie. No, no niestety czasu na wszystko brakuje, a nawet jak czas jest, no to zawsze e, tych chęci trochę, mm, <laughs> no, no nie zawsze jest tyle, ile by się chciało i w związku z tym taka decyzja, a nie inna, a tak jak już mówiłem, pies też bardzo dużo wymaga ruchu, dla niego taka wieczorna godzina spaceru to nie jest dużo, więc no, że tak powiem, trzeba było pójść na jakiś kompromis i na taki kompromis się zdecydowałem. No dobrze, kochani, e, trzymajcie za mnie kciuki, e, mam nadzieję, że wszystko się uda, wszystko pójdzie e, po mojej myśli. E, jeżeli wspieracie mnie, zostawcie kciuka do góry, zostawcie subskrypcję, bo na pewno będzie to dla mnie dużą motywacją, a ja się już żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!